Chodźcie szybko. No, szybko uciekać, idziemy stąd, tam idziemy. Dzisiaj wpadłem na chory pomysł, którego później bardzo żałowałem. Trzy miejsca, w których nie wolno grać w Brawl Stars w nocy. Tak, wybrałem się w trzy straszne opuszczone miejsca tylko po to, żeby otworzyć tam star dropy z Brawl Stars. I nie uwierzycie, co w jednym z tych miejsc wisiało, albo kogo w jednym z tych miejsc spotkałem. Od razu mówię, że nie zamierzam nagrywać drugiej części tego odcinka, bo dla mnie to jest za mocne. Już przechodzimy do tego pierwszego strasznego miejsca, ale zanim tam przejdziemy, no to czas na konkursik dla was. Dodam dwie osoby do znajomych w Brawl Stars. Jeśli chcecie, żebym was dodał, to wystarczy, że zostawicie suba na moim kanale, trzeba mnie subskrybować, będzie to sprawdzane. Oprócz tego trzeba zostawić łapkę w górę pod tym odcinkiem, naprawdę się starałem, więc dobijmy tu dużo łapek. No i napiszcie w komentarzu wasze I D. No i dwie osoby dodam, to tyle. A i oglądajcie ten odcinek do końca i pamiętajcie, żeby nie jeździć w takie miejsca co ja, bo naprawdę było to niebezpieczne. Oczywiście zanim wyjechałem, musiałem wziąć latarkę z domu, no bo bez tego nie byłoby szans. Ponieważ dwa miejsca, do których podbiłem, to były miejsca w dzień, ale i tak było tam ciemno. I ostatnie miejsce w tym odcinku, do którego podbiliśmy, byliśmy tam, gdzie już było ciemno. Oglądajcie do końca. No dobra widzowie, jesteśmy już na pierwszej miejscówce. Pokaż kamerzysta, jak to w ogóle wygląda. To jest dopiero wejście do niej. Ona jest tam dalej, musimy trochę przejść. Ale te schody tutaj, no to już jest naprawdę straszne. Jeszcze w takim lesie. Dobrze, że jesteśmy tutaj w dzień, ale ja tam muszę wejść i otworzyć stardropy. Chodźcie, chodźcie za mną, bo jest to ogólnie opuszczona restauracja. Mam nadzieję, że nikogo tam nie będzie. Zbliżamy się, zostało nam już coraz bliżej. Zobaczcie, ta droga naprawdę jest straszna, a tam jest ta miejscówka, już ją widać. Okej, na razie widzimy to tylko z zewnątrz, ale robi to już naprawdę wrażenie i powiem wam szczerze, że trochę się boję. Serio, mam nadzieję, że tam nikogo nie będzie, a ja tam muszę wejść i otworzyć stardropy. Zobaczymy, jak to w ogóle wygląda w środku. Dobra, idziemy. Jak coś, to jest dopiero pierwsza miejscówka z dzisiejszych, jeszcze będą dwie inne. Do tej i do kolejnej pójdziemy sobie w dzień, ale do tej ostatniej będę musiał pójść w nocy, więc oglądajcie do końca. A więc dobra widzowie, ja już tutaj mam Brawla odpalonego, są stardropy, bo dzisiaj będziemy otwierać. Mam też latarkę, jakby co, jakby tam było ciemno, bo pewnie będzie. I najpierw wejdźmy sobie tym wejściem, bo wiem, że jest kilka. Chodźcie po cichu. Mimo wszystko na razie wcale nie było tak źle do pewnego momentu, bo zobaczcie, co wydarzyło się zaraz. Tak to wygląda, mordeczki, no powiem wam szczerze, nie jest to najlepsze, ale dobra, tu wejdę i otworzę stardropa. Wow, naprawdę robi to wrażenie. Zobaczcie, ziomeczki. Tak to się prezentuje. Jest tu bardzo strasznie. Ja cały czas otwieram stardropy, ale powiem wam szczerze, że jestem trochę lekko w szoku. I jakoś zbytnio chyba tam dalej nie chcę iść. Wejdziemy sobie jeszcze od innej strony, a już na pewno nie chcę schodzić tam w dół. Więc no, można powiedzieć, że misja zaliczona, bo stardropy otwieram, ale internet tam jest bardzo słaby, co chyba widzicie, że dopiero teraz mi się stardrop otworzył. Boję się tego, że gdzieś tutaj jak zaraz wejdziemy, może być jakiś bezdomny. Ja nie chcę mu przeszkadzać, nie chcę robić żadnych problemów i tego troszkę się boję, nie? Ale no zobaczymy, no trzeba otworzyć stardropy, poświęcam się specjalnie dla was, więc zostawcie łapkę w górę, bo naprawdę nie jest lekko. Najgorsze było to, że w każdym z tych trzech miejsc spotkała mnie jakaś nieprzyjemna sytuacja. Albo kogoś spotkałem, albo spotkałem coś strasznego.
Oglądajcie do końca, naprawdę. Patrzcie, podeszliśmy pod jakieś podziemia i zobaczcie, co tam jest. No nie no, mam nadzieję, że na mnie nie będzie źli, ale ja się tam boję, widzowie, wchodzić. A chodźcie dalej, tu są powybijane okna normalnie. Ta miejscówka jest naprawdę straszna. Wiem, że od jakichś chyba czterech czy pięciu lat ona splajtowała. Brakło im pieniędzy i nie ma już tu restauracji i wszystko jest ruiną. Jak widzicie, no tak to się prezentuje. Tutaj w ogóle mamy jakieś materace, co jeszcze bardziej można pokazywać, że tu mogą być jacyś bezdomni, więc ja też nie chcę im jakoś przeszkadzać specjalnie. O kurde, widzowie, tam są kogoś ubrania. Musimy uważać, chodź szybko, kamerzysta. Kurde, widzowie, nie jest dobrze, nie jest dobrze. Dobra, widzowie, idziemy dalej. Ja jeszcze Star Drop jak coś zaraz pootwieram, ale chcę wam tu wszystko pokazać, żebyście widzieli. A to jest dopiero pierwsza miejscówka. Jeszcze będziemy w kolejnych mocniejszych, więc oglądajcie do końca. Wchodzimy tam do środka. Jesteśmy pod samym wejściem. Pokaż tam kamerzysta, zrób zbliżenie. Jak to strasznie wygląda. Tu wszędzie są jeszcze szkła porozrzucane, więc tym bardziej trzeba uważać. I otwieramy sobie Star Dropy, dobra? Lecimy ze Star Dropami. Pokaż tutaj kamerzysta, żeby widzowie dobrze widzieli. I powoli możemy sobie tutaj przejść. Tylko po cichu. Tu jest wielki hall. Tu kiedyś była taka restauracja ogólnie. Ja sobie tu jeszcze trochę otworzę tych Star Dropów i zaraz wam pokażę coś więcej. Miejscówa jest naprawdę mocna. Sorry, że mówię tak cicho, ale patrzcie to, widzowie. To wszystko może się zaraz zawalić, nie? Tam jest najstraszniejsze miejsce i szczerze, no nie wygląda to dobrze, widzowie.
I chwilę po tym nagraniu chcieliśmy przejść do pomieszczenia obok, ale usłyszeliśmy dźwięk. Był to trzask drzwiami. No i to, powiem wam szczerze, było mega przerażające. Tylko teraz pytanie, co to był za dźwięk? Czy ktoś go zrobił rzeczywiście? Czy był to wiatr? Bo w tamten dzień naprawdę był mocny wiatr.
Jezu, widzowie, nie wiem, czy mi wierzycie, jak coś to mógł być też wiatr, ja też nie jestem pewny, ale usłyszałem zamknięcie się jakichś drzwi, więc od razu stąd uciekliśmy i ja tam więcej wchodzić nie chcę, serio. Ale kurde, chciałem jeszcze tutaj zdjęcie do miniaturki zrobić, więc z tego się trochę boję. A więc, ziomeczki, sprawa wygląda tak, że jak miałbym tutaj nagrywać w nocy, to na pewno bym tu nie przychodził. Już w dzień jest tutaj strasznie, już w dzień coś słyszeliśmy, więc ja to miejsce odpuszczam, lecimy do drugiego. Trochę tutaj stardropów pootwierałem, ale nie chcę tu już być, chodź, zwijamy.
No i pojechaliśmy w drugie miejsce, które myślałem, że będzie mniej straszne, ale to, co nas tam spotkało, to już w ogóle rozwaliło system.
A więc, ziomeczki, jesteśmy na kolejnej miejscówce. Wygląda to też trochę przerażająco, ale myślę, że nie będzie gorsze od tamtego. Wy oglądajcie do końca, bo jeszcze tutaj pójdziemy na jedno miejsce, które będzie wieczorem. Ale boję się jednej rzeczy. Chodź, kamerzysta. Z tego, co czytałem, to w tej miejscówce często lata taki wypuszczony pies, wilczur. I mam nadzieję, że nie spotkamy go, bo nie chciałbym, żeby jakiś pies mnie pogryzł. Ale to jest w ogóle potężne, patrzcie to. Spróbuję tam jakoś wejść do środka i oczywiście pootwieramy sobie star dropy. Tu mamy już jakieś pierwsze miejsce, więc może przejdźmy najpierw do tego mniejszego. No jak widzicie, wejście troszkę zarośnięte, więc pozwólcie, że tam nie będę wchodził, ale idziemy do tego głównego, tego dużego. O kurde, widzowie, patrzcie to. Tutaj normalnie da się wejść, ale problem jest taki.
Tam ktoś chyba jest. O cholera, widzowie, patrzcie, co ja tu mam. Co to jest, jakieś podziemne przejście? Wow, ej, tam jest normalnie tunel jakiś. To miejsce jest, nie wiem, czy jeszcze nie bardziej straszne od tamtego. Co jest grane? A my teraz udamy się do tego wejścia i spróbujemy tam wejść. Ogólnie jest tutaj trochę wiatr, więc sorry, jak nie będzie mnie dobrze słychać, ale patrzcie tą miejscówę. Przecież to jest giga straszne, ty. O cholewcia, widzowie. Pokażę wam, ale nie będę tam wchodził, bo nie chcę, żeby to się zawaliło. Jakieś straszne lochy. Serio, robi to wrażenie, ale ja się cykam. Co jest grane? Patrzcie na to, widzowie, jak to wygląda. Ja nie mam pytań. No, mam nadzieję, że rozumiecie, że nie chcę tam wchodzić. Nawet nie dlatego, że się boję, tylko dlatego, że to się może zawalić, bo zobaczcie, jak to wygląda. I czytałem o tym na internecie i naprawdę już dużo ludzi pisało, że stan tego jest bardzo słaby i żeby uważać.
I uwaga, to co zobaczyłem w dalszym kroku, to aż serce mi na chwilę stanęło.
Dobra, widzowie, nie. Ja stąd wychodzę. Tam wisi jakiś misiek. Ja pierdzielę. Chodź, kamerzysta, zwijamy stąd. To jest masakra, serio, to miejsce jest chore. Nie, widzowie, dość tego, nawet tu ani jednego stardropa więcej nie otworzę. Po tym, co przed chwilą zobaczyłem, mam już dość i opuszczamy to miejsce. Już tutaj jesteśmy w sumie przed nim, więc tu już jest trochę bezpieczniej, ale tam jak zobaczyłem tego miśka, to... A najgorsze jest to, że wybieramy się jeszcze w jedno miejsce, czekamy aż będzie wieczór, aż będzie ciemno i idziemy w najstraszniejsze miejsce. Ostatni taki odcinek nagrywam dla was, widzowie.
Wtedy jeszcze nie wiedziałem, co odwali się w ostatnim miejscu, do którego właśnie idziemy.
No dobra, mordeczki, czas na ostatni przystanek. Mamy godzinkę dwudziestą pierwszą dwadzieścia dwa. Za mną znajdują się więzienie. Byłe więzienie kobiet. Teraz już to ruina. Postanowiliśmy, że tu przyjdziemy o tej najpóźniejszej godzinie. Jest już w miarę ciemno. Będziemy otwierać stardropy, zobaczymy, co tam jest w środku. Chodźcie. Powiem wam, widzowie, ja tutaj wam to będę oświecał, że wygląda to dosyć strasznie. Cały czas sobie będę otwierał też stardropy i trochę się boję po tym, co było ostatnio, nie? Ja już mam dość tych naprawdę, to jest tragedia jakaś. Jak to wygląda? Tutaj macie rysunek, który potwierdza, że to są byłe więzienie kobiet. Serio, ja sobie tego nie wymyślam, widzowie. Tu kiedyś były więzione kobiety. Ten budynek nie jest jakiś duży, cały już jest zamurowany, zaceglony i da się wejść do środka, więc zaraz to zrobimy.
Nie no, ja w to nie wierzę, widzowie. Nietoperz. Tu jest nietoperz, przed chwilą się ruszał.
No dobra, widzowie, więc czas tam wejść. Ja się trochę cykam, nie powiem, że nie, ale zróbmy to, miejmy to za sobą. Chodź, kamerzysta. No tak jak wam mówiłem, to są normalnie więzienie kobiet i zobaczcie na te rysunki, co tam jest w ogóle. Patrzcie, tam jest jakaś kobieta typowo narysowana, pokaż im to dobrze, kamerzysta. I tam jest jakieś wejście zamurowane. Czekajcie, wejdziemy sobie tam do środka, chodźcie. Kurczę, powiem wam, tutaj wiem, że za nami, za ścianą jest jeszcze jedno wejście, zaraz też tam pójdziemy, ale zobaczymy, jak to tutaj będzie wyglądało. O kurczę, w ogóle powinniśmy chyba mówić trochę ciszej, bo jak to jest jakiś bezdomny, może być niebezpiecznie, czekajcie. Co to? Chodźcie szybko. No, szybko uciekać stąd, idziemy stąd, tam idziemy. Widzowie, tam totalnie ktoś był, sobie teraz tego nie wymyślam, ja już mam dość tego odcinka, nie wiem, czy to był bezdomny, czy kto, ale słyszeliście te dźwięki. Chodźcie, zawijamy i ja kończę ten odcinek naprawdę. Dzięki, że oglądaliście. Nigdy więcej już takiego czegoś nie nagrywam, serio.